Godzina trzech nad ranem jest uważana za moment pełen znaczenia. Często nazywana godziną śmierci lub godziną ciemności, oznacza okres głębokiej ciszy i spokoju, kiedy większość ludzi śpi. W tym czasie świat fizyczny zamiera, a zgodnie z mistycznymi tradycjami świat duchowy nabiera intensywności. W chrześcijaństwie godzina ta ma symbolikę odwrotną do godziny miłosierdzia, piętnastego, kiedy to Jezus umarł na krzyżu. Jeśli o piętnastego niebo otworzyło się dla zbawienia, to o trzeciego rano, według wielu mistyków, siły zła próbują zamanifestować się z większą intensywnością. Właśnie w tym momencie modlitwa staje się aktem oporu i potężnej wiary. Wiele relacji wskazuje, że gdy świat odpoczywa, komunikacja z Bogiem może stać się jaśniejsza, bardziej intensywna. Zewnętrzna cisza sprzyja introspekcji i połączeniu z boskością. Dlatego ten moment jest tak ceniony przez mnichów, pustelników i świętych, którzy poszukiwali głębszej obecności boskiej. O godzinach trzech nad ranem to coś więcej niż tylko pora dnia, to zaproszenie do zbliżenia się do Boga w ciemności. Wezwanie, aby wstać, gdy wszyscy śpią, i zbliżyć się do światła, nawet gdy wszystko wydaje się zaciemnione. Ojciec Pio, jeden z najbardziej czczonych świętych Kościoła katolickiego, był naznaczony życiem pełnym mistycznych i nadprzyrodzonych doświadczeń. Od młodości opowiadał o wizjach Jezusa, Matki Boskiej i aniołów. Jednak najbardziej imponująca była częstotliwość, z jaką zjawiska te występowały wczesnym rankiem, często około godziny trzeciej nad ranem. Świadkowie i relacje biograficzne mówią, że zwykł budzić się w nocy, aby się modlić i że w tym czasie doświadczał silnych ataków duchowych. Sam ojciec Pio opisywał intensywne walki z siłami demonicznymi, które próbowały uniemożliwić mu modlitwę lub odprawianie mszy. Pewnego razu napisał, że diabeł nie lubi, gdy ktoś wstaje o świcie, aby rozmawiać z Bogiem. Doświadczenia te, zamiast go przerażać, dodawały mu sił. Widział w nich okazję do wstawiennictwa za dusze, zwłaszcza te, które były w agonii lub na skraju śmierci. Jego nocne modlitwy często towarzyszyły im łzy i fizyczne cierpienie, były aktami głębokiego oddania i miłości do Boga. Ojciec Pio wierzył, że wczesny poranek był duchowym oknem, czasem, w którym dusze były bardziej otwarte na łaskę Bożą, ale także bardziej podatne na ataki zła. Dlatego zachęcał do modlitwy w tych chwilach. Dla niego modlitwa o tej porze miała wartość ofiarną i niezwykłą moc duchową. Te nadprzyrodzone doświadczenia ujawniają nie tylko niezachwianą wiarę Ojciec Pio, ale także to, jak bardzo cenił on modlitwę pełną wysiłku, nawet w ciszy nocy, jako potężną broń przeciwko złu.
W całej historii Kościoła wielu świętych i mistyków podkreślało znaczenie wstawania o świcie, aby się modlić. Dla wielu z nich czynność ta stanowiła nie tylko dyscyplinę duchową, ale także sposób na głębsze zjednoczenie się z Bogiem w momencie, gdy świat śpi, a niebo wydaje się bliższe. Na przykład święta Faustyna Kowalska otrzymała od Jezusa polecenie, aby modlić się szczególnie o trzegę w godzinie miłosierdzia. Chociaż wskazówka ta odnosi się do godziny piętnastej do, wielu wiernych rozszerza tę symbolikę na godzinę trzecią rano, jako moment duchowej przemiany, w którym toczy się prawdziwa walka między światłem a ciemnością. To właśnie o tej porze modlitwa staje się zdecydowaną odpowiedzią na zło, cichym okrzykiem wiary i zaufania do Boga. Święty Jan od Krzyża nauczał, że w ciszy nocy dusza może lepiej słyszeć głos Boga. Święta Teresa z Avila miała zwyczaj budzić się o świcie, aby medytować i modlić się, twierdząc, że był to moment, w którym odczuwała największą duchową pociechę. Ci święci postrzegali świt jako czas sprzyjający kontemplacji i całkowitemu oddaniu się Bogu. Ojciec Pio wpisuje się w tę tradycję. Jego praktyka modlitwy o świcie nie była odosobniona, ale stanowiła część duchowej linii, która postrzega ten czas jako okazję do oderwania się od rozrywek świata i zanurzenia się w obecności Boga. Sam wysiłek przebudzenia się w tysiąc dziesiąt całkowitej ciemności jest już formą poświęcenia, czymś, co w opinii świętych wzmacnia siłę modlitwy. Ojciec Pio pozostawił również jasne świadectwa dotyczące rzeczywistości walki duchowej, zwłaszcza w nocy. W wielu listach i relacjach opisuje, jak był atakowany przez siły demoniczne właśnie o świcie, często około godziny trzeciej nad ranem. Dla niego ta pora symbolizowała bezpośrednią konfrontację między dobrem a złem. Według jego własnych słów, demony otaczały go, krzyczały, popychały, a nawet biły, fizycznie, próbując powstrzymać go od modlitwy. Mimo to wstawał, wracał do modlitwy i stawiał czoła wszystkim z odwagą. Ojciec Pio rozumiał, że te ataki nie były zwykłymi nocnymi zakłóceniami, ale przejawami nienawiści wroga wobec jego wierności Bogu. I właśnie dlatego tak wielką wagę przywiązywał do modlitwy o świcie. Dla niego modlitwa o tej porze była aktem oporu, duchową tarczą przeciwko siłom zła. Nauczał również, że cierpiące dusze i najbardziej oddaleni grzesznicy są szczególnie podatni na ataki w tym okresie. Dlatego jego nocne modlitwy były również potężnymi wstawiennictwami za te dusze. Wierzył, że kiedy człowiek wstaje o świcie, aby się modlić, współpracuje z Chrystusem w zbawieniu innych dusz. Jak modlić się o trzegłu?
Praktyczne wskazówki inspirowane przez Ojciec Pio. Modlitwa o trzegu rano nie wymaga skomplikowanych formuł, ale gotowość, wiarę i oddanie. Ojciec Pio głęboko cenił prostą modlitwę, odmawianą z otwartym sercem. Zainspirowani jego życiem i naukami, możemy wytyczyć praktyczną ścieżkę dla tych, którzy chcą rozpocząć tę potężną praktykę duchową. Po pierwsze, niezbędne jest przygotowanie otoczenia. Wybierz spokojne miejsce, z niewielkim oświetleniem, gdzie możesz pozostać w ciszy. Zapalona świeca, święty obraz lub krucyfiks mogą pomóc w stworzeniu atmosfery skupienia i czci. Pamiętaj, jest to święta chwila, intymne spotkanie z Bogiem. Po przebudzeniu wykonaj znak krzyża i zacznij od modlitwy dziękczynnej. Ojciec Pio nauczał, aby rozpoczynać dzień, ofiarowując wszystko Bogu, łącznie z własnym nieprzespanym snem. Powiedz cicho lub w ciszy: Panie, jestem tutaj. Mów do mnie. Ufam Tobie. To początkowe oddanie się Bogu otwiera serce na łaskę. Następnie możesz odmówić różaniec, zwłaszcza różaniec miłosierdzia, prosząc za dusze potrzebujące, cierpiących, chorych i za swoje życie duchowe. Ojciec Pio mawiał, że różaniec jest najpotężniejszą bronią przeciwko złu, a odmówienie go od trzech rano jeszcze bardziej wzmacnia jego działanie. Zaleca się również przeczytanie fragmentu Ewangelii lub medytację nad psalmem. Ojciec Pio głęboko rozważał mękę Chrystusa, dlatego refleksja nad momentami ukrzyżowania może być sposobem na zjednoczenie się z odkupieńczym cierpieniem Jezusa. Na koniec poświęć trochę czasu na ciszę. Po prostu pozostań tam przed Bogiem bez pośpiechu, bez wymagań. Pozwól Duchowi Świętemu przemówić do twojego serca. Ojciec Pio mawiał, że cisza jest językiem Boga i że w ciszy świtu przemawia On najgłośniej. W obliczu wszystkiego, co zostało przedstawione, duchowej głębi godziny trzej nauk Ojciec Pio opisanych cudów, pozostaje ostatnie pytanie. Dlaczego nie zacząć tej praktyki już dzisiaj? Modlitwa o trzy rano nie jest tylko religijnym zwyczajem. Jest kluczem, który może otworzyć duchowe drzwi, które pozostają zamknięte w ciągu dnia. Decydując się na pobudkę o tej porze, robisz coś więcej niż tylko gest wiary. Wychodzisz ze swojej strefy komfortu, aby szukać czegoś większego. Swoimi czynami mówisz Bogu, że jest On priorytetem w twoim życiu. A tego rodzaju oddanie zawsze przynosi owoce, wewnętrzny spokój, rozeznanie, ochronę duchową, a nawet uzdrowienia wykraczające poza ciało. Rozpoczęcie nie wymaga doskonałości. Być może wstaniesz zmęczony, senny, bez słów. Nie ma w tym nic złego.
Sam Ojciec Pio mawiał, że Bóg słucha serca przed słowami. Najważniejsza jest chęć. Wstanie, nawet na kilka minut, i ofiarowanie tego czasu Bogu jest aktem miłości, który niebo uznaje. Ponadto praktyka ta może stać się schronieniem w trudnych dniach, miejscem siły, gdy wszystko wydaje się niepewne. Cicha poranna cisza, tak bardzo przerażająca dla wielu, może stać się najbardziej wyczekiwanym momentem dnia. To właśnie w niej znajdziesz pocieszenie, wskazówki i przemieniającą boską obecność.